Cześć, z tej strony Marek. Dzisiaj prezentujemy, oglądamy razem z Wami, ja oglądam razem z Wami piękny model, piękny samochód Mazda, model 3, rok produkcji 2006, silnik 1.6 diesel, 110 koni mechanicznych. Samochód wyceniony na wartość około 27 tysięcy złotych, dokładnie 26 950 złotych. Dzisiaj znajdujemy się w autosalonie Alcars przy ulicy Kamieńskiego w Krakowie. W śniegu, powiem Wam szczerze, bardzo ładnie, bardzo ładnie prezentuje się ten samochód. Mazdy ogólnie są bardzo ładne. Ta trójeczka wygląda wyjątkowo. W takim razie nie traćmy czasu, pokażę Wam oryginalne, bardzo ładne felgi w tym samochodzie. Szerokość opony 205 na 50, rozmiar 17. Bardzo fajnie się prezentuje. Z tyłu tak samo dodaje takiego sportowego charakteru tej Maździe. Tył Mazda trójeczka, bardzo ładne logo, znaczenie modelu, światła, bardzo sportowy wygląd, ładne przetłoczenia, wygląda rewelacyjnie. W takim razie zobaczmy, jak wygląda w środku. Kluczyk Mazdy, otwieramy samochód. Otwieramy samochód, wchodzimy do środka, gdyż na zewnątrz jest dosyć głośno. Siądziemy sobie w środku, zobaczymy salon. Zobaczcie, jak ładnie prezentuje się samochód w środku. Drzwi bardzo szeroko, bardzo wygodnie się otwierają, bardzo szeroko, można wygodnie wejść, zająć pozycję za kierownicą bez najmniejszego problemu. Ładne plastiki, materiał obszyte drzwi. Wszystkie szyby w tym modelu są sterowane automatycznie. Tak samo sterowanie lusterek. Srebrne otwieranie, bardzo ładnie to wygląda, imitujące aluminium.
Siedzenia bardzo dobrze wyprofilowane, pokryte materiałem, szyte, również bardzo dobrze się prezentują. Regulacja fotelu kierowcy, regulacja nachylenia, poduszki powietrzne. Tak salon prezentuje się mniej więcej z środka. Zaraz zasiądę za kierownicą. Zasiądźcie razem ze mną. Zamykamy drzwi. Siedzi się naprawdę bardzo wygodnie. Fotel jest dobrze wyprofilowany. Tak wygląda kierownica trójramienna, wielofunkcyjna, dużo przycisków, sterowanie radia, znaczek Mazdy, airbagi. Bardzo fajnie wkomponowane wstawki imitujące w kolorze chromu, aluminium, nawiewy, zegary tej wersji. Nawet jest posażony cruise control, tempomat, panel środkowy. Wszystko jest na najwyższym poziomie, elegancko. Ładny kolor panelu, sterowanie radia, CD. Zaraz włączymy radio, posłuchamy, jak gra. Fotel pasażera również bardzo dobrze wyprofilowany, również pokryty bardzo fajnym materiałem, zagłówki, schowek, bardzo przestronny schowek, dodatkowa półeczka, automatycznie sterowane, opuszczane, podnoszone szyby, system audio, głośniki. W takim razie uruchommy samochód.
Wersja ze skrzynią manualną. Zaraz wrzucimy na... W zasadzie on jest już na luzie, był bieg wsteczny. Bardzo fajnie działająca skrzynia biegów, air conditioning, systemy nawiewów, sterowanie, popielniczka, schowek w tunelu środkowym na napoje, w podłokietniku również, na różne drobiazgi, okulary, portfel, drobne pieniądze, co tylko zechcecie. Podświetlenie salonu. Ok, włączamy silnik. Piękne, podświetlone zegary. Odpalił bez problemów. W środku bardzo cicho. Słuchajcie zresztą sami. Włączymy radio. Świetnie działające radio, bardzo dobra jakość dźwięku w środku. Bardzo wygodnie się siedzi. Informacja o pasach bezpieczeństwa. W takim razie chodźmy na zewnątrz. Zobaczymy silnik, tylko włączmy sobie światła. Idziemy na zewnątrz, otwieramy klapę silnika.
Tak wygląda jednostka napędowa w tym modelu. Bardzo fajnie. Zamykamy. Zamknięte. Włączyłem jeszcze światła drogi mijania. Bardzo ładnie prezentuje się ten model. Światła ksenonowe. Idę w takim razie, zgasimy, wyłączymy już silnik. Standardowo usiądę na tylnej kanapie, sprawdzimy, ile jest miejsca. Wyłączamy światła. Wyłączamy silnik. Zobaczmy, jak siedzi się z tyłu. Tylne drzwi otwarte, również bardzo ładnie wykonane, bardzo dobra jakość materiału. Automatycznie sterowane drzwi. Kanapa z tyłu z podłokietnikiem, bardzo przestronna. Zagłówki. Usiądźmy. Jesteśmy w tej chwili na tylnej kanapie przy moich 184 cm wzrostu. Zobaczcie, że jeszcze mam miejsce na nogi. Siedzi się bardzo wygodnie. Podłokietnik spełnia idealnie swoje zadanie. Czuję się tutaj komfortowo. System audio, jak słyszeliśmy, bardzo dobrej jakości, bardzo dobrze działa. Tak wygląda przód samochodu z tylnej kanapy.
Oświetlenie dla pasażerów. Tunel środkowy. Bardzo przyjemne materiały. Bardzo dobra jakość wszycia. Mocną nicią. Naprawdę siedzi się bardzo wygodnie. Rzućmy okiem jeszcze na bagażnik. Zobaczmy, jak wygląda bagażnik w Maździe trójce. Otwieramy pokrywę bagażnika, klapę bagażnika. Bardzo fajnie, szeroko otwierająca się klapa. Sporo miejsca. Podświetlenie bardzo ładne, bardzo pomiesterne, jak na tą wersję samochodu bagażnik. Osłona klapy, teleskopowe podnośniki. Bardzo fajnie prezentuje się wnętrze bagażnika. Zamykamy w takim razie. Bagażnik zamknięty. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca naszej prezentacji. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zapraszam Was na następne filmiki, na następne prezentacje. Zamykamy samochód. Samochód zamknięty. Trzymajcie się. Cześć.